No boleśnie przede wszystkim na pewno dla chłopaków, bo faktycznie ten okres jest trudny pod względem pracy fizycznej, ale też siatkówkę oczywiście też trenujemy od pierwszego dnia, jak się spotkaliśmy. Myślę, że za długa przerwa była troszeczkę po ostatnim sezonie i te kilka miesięcy to jest jednak sporo, więc wróciliśmy dosyć wcześnie, można powiedzieć, do pracy. Mieliśmy 2 tygodnie pracy w Rzeszowie, później mieliśmy tydzień wolnego jeszcze, żeby właśnie tą adaptację pierwszą mieć. I wróciliśmy tutaj, rozpocząłem zgrupowanie w Spale i trenujemy już zaczynamy trenować tą siatkówkę taką na boisku. O tyle, co nam się udaje, ponieważ brakuje nam jeszcze chłopaków, reprezentantów swoich krajów, więc czekamy z niecierpliwością, żeby ten skład uzupełnić, ale też jesteśmy dzięki uprzejmości niektórych chłopaków, którzy nam pomagają, ta ilość na treningu można już jakieś delikatne fragmenciki wprowadzać na tyle, co jest to możliwe dzisiaj. No też się cieszę bardzo, bo i faktycznie ja w Rzeszowie i Mieszko w Bełchatowie. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o tych zmianach, bo i Robert jest i są inni trenerzy w Polsce, którzy są w zespołach. No wyzwanie duże, ale cieszę się bardzo, bo ja myślę, że to nie jest tak, no to nie rozwijając jakby tej różnicy trenerów, ale myślę, że przede wszystkim my, młodzi trenerzy, jesteśmy bardzo ambitni i swoją wiedzę posiadamy i chcemy ją przekazywać w sposób taki, który znamy siebie Polaków i mam nadzieję, że uda nam się zarazić tych chłopaków nasze drużyny, żeby dobrze funkcjonowały według tego klucza, jak my chcemy. A liga pokaże. Na pewno my w Asseco Resovii podchodzimy z dużą pokorą do tego, co robimy, z dużą taką motywacją, pracą i zaufaniem do tego, że możemy coś zrobić. Mieliśmy zespół, miał swoje problemy na pewno w przeszłości, w ostatnich latach i na pewno musimy wypracować sobie to zainteresowanie, to zaufanie i tą chęć bycia kibicem, bycia resowiakiem i nad tym też pracujemy. Na pewno widać duże zainteresowanie i to się zgadza. Kibice w Rzeszowie żyją siatkówką, żyją bardzo mocno. A najbardziej odczułem, może nie wiem, czy przez moją osobę najbardziej odczułem tych kibiców w sensie to zainteresowanie, jak wyszedłem kiedyś ze Stefanem na kolację. To ciężko było ją zjeść, a zjedliśmy troszeczkę na zewnątrz, więc ludzie nas widzieli. I to było pokazane, to widać było, że jednak ta siatkówka, nie tylko męska, ale i żeńska w Rzeszowie jest bardzo popularna. No ale fajnie, no o to chodzi. Myślę, że kibice są naprawdę bardzo ważną częścią każdego zespołu i wiem, że kibice w Rzeszowie są bardzo mocni i tak, Asseco Resovia to są kibice, którzy wiecznie wypełniają halę i są naprawdę poświęceni do tego, żeby pomagać zespołowi. I też będziemy chcieli im dać dużo więcej uśmiechu na pewno niż mieli w ostatnich latach. To jest na pewno walka o czwórkę, o medale, żeby mieć szansę o medale, bo myślę, że taki zespół tylko się z takim czymś może mierzyć. Oczywiście to jest czysta teoria, co pokazuje sport generalnie, ale na pewno nie naszym celem na dzisiaj minimum jest oczywiście awans do play-off, ale walka o tą czwórkę to będzie tą szansę, czyli bycie w czwórce, żeby mieć tą szansę grania o medale. Myślę, że to jest ten cel i ja się go Nie boję jakby mówić o nim głośno, bo ja po to też przyszedłem do Rzeszowa, nie przyszedłem po to, żeby być zespołem, który będzie gdzieś w połowie tabeli. Chociaż to, co powiedziałem wcześniej, z dużą pokorą pracujemy, ja pracuję z dużą pokorą i znając tą ligę, znając charakterystykę tej ligi i tego, jak ona będzie trudna, chcemy się lepiej przygotować, bo to nam pozwoli, na pewno mamy szeroki skład, mamy dobrych chłopaków i jeżeli uda mi się stworzyć drużynę z tych chłopaków, to będziemy bardzo mocni.